Dzień dobry, cześć i czołem. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj postanowiłem rozprawić się z technologią xFill i A R T K. Dokonamy parę pomiarów, parę testów, zobaczymy, jak to nam się będzie sprawdzało, a następnie zamienimy model również na Siriusa, ale z płytą Phantom czterdzieści od Hemisphere, gdzie będziemy mogli korzystać z technologii A R T K. Zapraszam. A w ogóle, co to jest takiego xFill oraz A R T K? Otóż tacy duzi producenci jak na przykład Trimble albo Hemisphere dysponują własnymi sieciami, globalnymi sieciami stacji referencyjnych. Po co to jest potrzebne? Otóż w momencie, gdy nie jest możliwe pobieranie korekt z tradycyjnej na ziemi stacji referencyjnych, nowoczesny odbiornik potrafi przełączyć się właśnie na taką globalną sieć stacji referencyjnych. I wówczas korekty zamiast przez internet mogą do nas docierać za pomocą satelity geostacjonarnego. I kiedy to się przydaje? Na przykład w miejscach, gdzie mamy fatalny zasięg sieci komórkowej, gdy połączenie z naziemną stacją jest niestabilne, xFill albo A R T K doskonale może nam wypełniać luki w pozycjonowaniu. Nawet gdy nie mamy korekt, cały czas możemy liczyć na precyzyjne dokładności. Jaki jest plan działania na dziś? Otóż mamy tutaj przygotowany jeden punkt. Niech to będzie nasz punkt referencyjny, który na początek zamierzymy sobie, e, w technice R T K z normalną siecią, z normalną stacją bazową, a następnie celowo wyłączymy internet, co zmusi przejście odbiornika w tryb xFill i zobaczymy, co się będzie działo. Jesteśmy na naszym punkcie referencyjnym. Odbiornik mam włączony. Uruchomię oprogramowanie Surpac, bo nim będziemy się dzisiaj posługiwali.
Nastąpiło automatyczne połączenie przez Bluetooth pomiędzy kontrolerem a odbiornikiem. Damy jeszcze internet do kontrolera. Ponieważ nie chcę wkładać mi się tu karty SIM, włączyłem po prostu hotspot w swoim telefonie. Przejdziemy do zakładki Rover. Zobaczcie, będziemy dzisiaj korzystali z sieci R T K net. Nasza poprawka to Bial M S M cztery. Mamy włączony tryb ekstra, to jest bardzo istotne. I uruchamiam połączenie z siecią stacji referencyjnych. Przechodzę do zakładki pomiar, pomiar punktu. Czekamy chwilę na rozwiązanie. Mamy już tryb precyzyjny Fixed, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem sygnałów na prawie czterdzieści dostępnych. Bardzo fajne błędy. I teraz zwróćcie uwagę, to na razie sobie wyrzucimy. I teraz zwróćcie uwagę na to, że pod napisem R T K Fixed mamy informację wiek jeden. To oznacza, że ostatnia korekta dotarła do naszego zestawu sekundę temu. Jest to jednostka wyrażona w sekundach, wartość wyrażona w sekundach. I zmierzę sobie punkt numer jeden. Zmierzyłem ten punkt w pięciu epokach. Mamy tutaj jego współrzędne. I teraz bardzo ważne jest to, abyśmy przez jakiś czas w normalnym trybie Fixed pozwolili odbiornikowi zebrać troszeczkę informacji. Teraz zasymulujemy sobie taką sytuację, że z jakiegoś powodu przestają do nas docierać korekty z lokalnej sieci stacji referencyjnych. W tym celu w swoim smartfonie wyłączę dane komórkowe. Dzisiaj nie używam tutaj karty SIM, tylko hotspot z mojego telefonu. Wyłączyłem dane komórkowe i automatycznie, jak widzicie, wzrasta nam wiek poprawki. Co oznacza, że ostatnia poprawka była, dotarła do nas szesnaście, siedemnaście, osiemnaście sekund temu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, jak widzicie, cały czas mamy tryb precyzyjny. Cały czas błędy dla poziomu, dla pionu są bardzo niskie. I w tym momencie obok napisu Fixed widzimy też dodatkową informację xFill, co oznacza, że korekty już teraz docierają nie z lokalnej sieci stacji referencyjnych poprzez internet, tylko za pomocą satelity geostacjonarnego. Ostatnia korekta dotarła do nas około minutę temu, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwie sekundy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja wykonam ponowny pomiar tego punktu, tym razem z wykorzystaniem xFill.
Mam jeszcze opóźnienie. Program ostrzega mnie, czy na pewno, czy na pewno chcę dokonać pomiaru tego punktu. Wybieram OK. I zobaczcie, punkt numer jeden był to punkt zmierzony z wykorzystaniem sieci R T K net. Natomiast punkt numer dwa to punkt zmierzony po utracie korekt z R T K net, ale z wykorzystaniem xFill. Jak widać, wyniki są bardzo dobre. I teraz taki pomiar powtórzymy znowu za około kolejną minutę. Ponieważ trzeba wiedzieć o tym, że czym większy czas od dostawy ostatniej korekty, tym dokładność nasza może spadać. I zobaczymy, jak to będzie się miało po minucie, dwóch minutach i tak dalej. Zobaczymy, jaka będzie powtarzalność wyników i jakie będą dokładności. Ok. Dokonam ponownie pomiaru tego samego punktu. Ostatnia korekta dostarła, dotarła do nas około dwie minuty temu. Zaglądamy do tabeli z punktami. Zobaczcie. Punkt numer jeden, przypominam, R T K net, punkt numer dwa i trzy xFill. Praktycznie różnice są znikome. Poczekamy kolejną minutę. Minęło dwieście sekund, ponad dwieście sekund. Ponownie zmierzę ten sam punkt. Zaglądam do tabeli. Spójrzcie na współrzędne. Jedynka, nasz punkt referencyjny, czwórka, punkt zmierzony po upływie dwustu sekund od utraty korekt. O, i w tym momencie odbiornik przeszedł do trybu D E G N S S. To znaczy, że już dłuższe tkwienie w trybie xFill nie było możliwe, gdyż mógłby nastąpić, mogłoby nastąpić zbyt duże pogorszenie dokładności. Natomiast w momencie, kiedy ponownie uruchomię internet, włączam dane komórkowe w swoim telefonie, czyli xFill działał około trzy minuty, utrzymywał nasze rozwiązanie przez około trzy minuty. Za chwilę oprogramowanie powinno się zorientować, że ma połączenie z naziemną siecią stacji referencyjnych i zobaczcie, mamy ponownie rozwiązanie Fixed. A dla kontroli zmierzę jeszcze raz ten sam punkt. Nazwę go tym razem Zróbmy sobie punkt jeden A. I spójrzmy znowu do tabeli. Punkty numer jeden i jeden A były to zmierzone punkty z wykorzystaniem sieci stacji referencyjnych, natomiast dwa, trzy i cztery punkty zmierzone przy wykorzystaniu xFill. Jak widać, wyniki bardzo fajne. Warto sobie zdawać sprawę jeszcze z jednej rzeczy, że w momencie, kiedy korzystamy z tej technologii, musimy mieć widoczność satelity geostacjonarnego, to znaczy między naszym odbiornikiem a satelitą co do zasady nie powinno być przeszkód. Co prawda my mamy parę drzew przy sobie, natomiast nie przesłaniają on, one nam na tyle nieba, żebyśmy nie mogli korzystać z tej techniki. Ok. Zamienimy odbiornik, weźmiemy sobie płytę Hemisphere teraz na warsztat Phantom czterdzieści i zobaczymy, co nam pokaże A R T K. Wymieniamy odbiornik, odkładamy Siriusa w wersji Pro z Trimblem i bierzemy Siriusa z Hemispherem. Połączyłem drugi odbiornik z naszym kontrolerem przez Bluetooth. Mamy znowu rozwiązanie Fixed i wracamy na nasz punkt referencyjny. Jesteśmy ponownie na naszym punkcie referencyjnym. Ponownie jesteśmy połączeni do stacji referencyjnej w Białymstoku. Tak jak widać, wiek jeden, rozwiązanie Fixed. Bardzo dużo sygnałów w rozwiązaniu. Wykonam znowu pomiar tego punktu. Natomiast tym razem nazwę go jako punkt jedenaście. W ogóle to jak długo możemy liczyć na utrzymywanie, na pracę trybu xFill albo na pracę w trybie A R T K? Otóż, e, w przypadku Xfilla producent podaje, deklaruje, że może być to do pięciu minut po utracie korekt. W przypadku trybu A R T K producent deklaruje, że może być to nawet do dwudziestu minut. Natomiast pra-, praca w tych trybach będzie tym dłuższa, im dłużej będziemy pracowali uprzednio w normalnym trybie Fixed. Co to oznacza? Chodzi o to, że nie można włączyć sobie zestawu, popracować dwadzieścia trzydzieści sekund i później liczyć na bardzo długą pracę w trybie A R T K. Ta proporcja powinna być odwrotna. Jeżeli o-, odbiornik zbierze wystarczająco dużo informacji w trybie, no, nazwijmy to tradycyjnym Fixed, wówczas tym dłużej będzie mógł pracować w trybie A R T K.
Ok. Minęło parę chwil. Ponownie wyłączam dane komórkowe w swoim smartfonie, z którego korzystamy z internetu. Widzimy już odpowiednią informację i mamy tryb A R T K Fixed. Przypominam, punkt numer jedenaście, punkt zmierzony z sieci lokalnej, natomiast teraz będzie punkt numer dwanaście, zmierzony w trybie A R T K. Pomiar wykonany, spójrzmy na współrzędne. Jedenastka, dwunastka. Póki co wyniki są bardzo zbliżone. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po nieco dłuższym czasie. Ok. Upłynęła około minuta i ponownie wykonam pomiar tego samego punktu. Zobaczcie na wyniki. Spójrzcie na wyniki. Cały czas bardzo wysoka precyzja. Bardzo fajne jest to, że te usługi są dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Natomiast generalnie czym starsza korekta, czym więcej czasu upłynie od momentu utraty korekt, tym będzie następował spadek dokładności. Teraz widzimy na ekranie kontrolera, że jest to około trzy centymetry dla poziomu i pięć centymetrów dla pionu. Minęły dwie minuty. Ponownie wykonam pomiar tego punktu. Zaglądam do tabeli. Porównajmy sobie współrzędne jedenastki i czternastki. Moim skromnym zdaniem cały czas nie ma się do czego przyczepić. I to jest właśnie ten kolejny skok technologiczny. Tradycyjny odbiornik tkwiłby w trybie autonomicznym. Bardzo fajna technologia dla osób, które pracują na przykład w miejscach, gdzie jest fatalny zasięg sieci komórkowej.
Upłynęły około trzy minuty. To jest czas, w którym mniej więcej xFill przestał działać. Dokonamy pomiaru tego samego punktu. Wiatr nie ułatwia nam zadania. Tu już możemy zaobserwować lekki spadek dokładności, ponieważ po X, jak dobrze liczę, różnica to około siedem centymetrów, a po Y około pięć centymetrów. Jest to pomiar piętnastka, została zmierzona po upływie około trzech minut. Już po takim krótkim teście widać, że A R T K pozwala na dłuższy pomiar bez korekt, natomiast wydaje się, że xFill jest bardziej powtarzalny, że wyniki są nieco dokładniejsze. Tu już zbliżamy się, jeżeli chodzi o wysokość, w okolice decymetra. Jeszcze chwilę zaczekamy. Dobrze, minęło dwieście sześćdziesiąt sekund. W poziomie mamy około pięć centymetrów, w pionie zbliżamy się do decymetra. Ponownie wykonuję pomiar tego punktu. Jedenastka, dwunastka. Tutaj mamy już różnicę po Y również około osiem centymetrów. Teraz ponownie uruchomię transmisję danych w swoim telefonie. Poczekamy na normalne rozwiązanie fixed. Już mamy połączenie z lokalną siecią stacji referencyjnych. Bardzo, bardzo dużo sygnałów. I zmierzę sobie jeszcze raz ten sam punkt i tym razem nazwę go jedenaście A. A, nie zdążyłem, ale mogę go przenumerować. Niech to będzie u nas numer jedenaście A. Punkt numer jedenaście i jedenaście A to punkty zmierzone w oparciu o R T K net, natomiast te punkty pomiędzy nimi są to punkty zmierzone przy pomocy A R T K.
Już w trakcie takiego krótkiego testu widać, że bardzo fajna technologia, bardzo ładnie wypełnia nam luki w pozycjonowaniu. Widzimy, od czego zależą dokładności, że po upływie paru minut ciągle możemy liczyć na w miarę precyzyjne wyniki. Jest to kolejny krok naprzód w zestawach R T K. Bardzo fajne jest to, że przełączanie pomiędzy trybem Fixed a R T K jest automatyczne. Użytkownik nie musi tutaj wykonywać żadnych operacji, żeby zmusić odbiornik do wejścia w tryb A R T K albo xFill. Czas na bardziej praktyczny test. Zmierzymy sobie troszeczkę infrastruktury tutaj obecnej i poprzełączamy sobie tryby pracy. Żeby ułatwić sobie życie, uruchomiłem I M U i automatyczne łączenie punktów liniami. Zobaczcie, w trakcie na przykład inwentaryzacji tracę zasięg sieci komórkowej. Ponownie wyłączam dane komórkowe. I M U działa. Włączył nam się tryb xFill, a my cały czas możemy wykonywać nasz pomiar. Kiedy odzyskamy zasięg sieci komórkowej? Właśnie włączyłem ponownie dane komórkowe.
Sprzęt zorientował się, że mamy ponownie dostęp do internetu i ponownie możemy mierzyć z wykorzystywa-, z wykorzystaniem normalnego trybu Fixed. Tryby te, jak widać, przełączają się zupełnie automatycznie. Bardzo fajna technologia do wypełniania luk w pozycjonowaniu, do utrzymywania trybu precyzyjnego. Mam nadzieję, że nieco rozjaśniłem Wam obraz sytuacji, że już wiecie, z czym to się je, co to takiego A R T K, co takiego, co to takiego xFill, ale oczywiście nie wierzcie mi na słowo. Koniecznie zaproście któregoś z nas na spotkanie i sami przetestujcie to w terenie. A tymczasem dziękuję Wam za poświęcony dzisiaj czas. Dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca. Ja się z Wami żegnam. Cześć!